Witajcie kochani w kolejnym odcineczku. Te same losy pokazuję, że nic tu nie kombinowane. 5, 1, 2, 3, 4, jakiś piąty ze środka, 5. Odkładam tak, te obok. Piąteczka na pomnożenie jest na końcu. Ja przysłoniłam, bo to nagrywamy odcinek po odcinku. Przysłoniłam, bo ostatnio nie. I o, dobra, poszło. BMW, nie ma M. I mediacji też nie będzie. Tag. T. Gdzie jest A? Nie ma A. Lupa, bieda. Laktoza nie ma. Ozon. O, z, on. Ozon jest. Z Duny. Z, D. A gdzie jest U? Nie ma U. Hezjot. Gdzie jest H? Nie ma H. No i dystrykt. To już tylko formalność, czy będzie D, S, T, R, Y, K, T. Dystrykt jest, ale to jest przegrane losinko. Kolejny. Patrzymy, gra. G, R. Nie ma G. Czyli Gogol. Elf. Nie ma E. Elf, karnet, Mehofer. Bari. Nie ma B. Juda. Nie ma J. Skala. S. A gdzie jest K? Masakra. F, O, R, T, U, N, A. Fortuna jest. I pewnie Tasman nie dadzą. T, A, S, M, A, N, I, A. Tasmania jest, ale pusto. Kolejne. Źle usiadłam, ale dobra. Jakoś już nagram. Bar. B, A, nie ma R, czyli Redak, Szak, Resort, Centuria i Paprotka. Los. Los jest. Film. Nie ma F. Komik. K, O, M. Nie ma I. No i zadymka Z, A, dymka jest. Zadymka jest. Ale dzisiaj widzę, wylosowało się jakieś takie Przegrane sztuki. Dog. Nie ma D. H, nie ma D i wszystko z D. Hel. Nie ma H. Klon. K, L, O, N. Klon jest, a ibis jeszcze wcześniej. Nie ma I. Czyli tu Izajasz koalicja nie ma. Nogat. N, O, G. Nogat jest. Muzyk. Nie ma M. Rokoko. Ale R nie widzę. I Perykles. Nie, bo nie ma R. Nie ma tego R, nie ma. Czyli. No i ostatnie na dzisiaj. Ja zamiast misteria to mizeria przeczytałam, ale to faktycznie dzisiaj jest mizeria. Lej. Lej jest. Kos. Nie ma K. List. Nie ma I. Alba. Nie widzę A. Czyli wszystko z A. I został nam mebel, który pewnie jest. M, E. Mebel jest. No i to co? Dzisiaj nie wpadło kompletnie nic. Trafiło się 5 pustych. No mówię, nie brałam tego po kolei, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że w następnym odcineczku będą. A dzisiaj jest 25. 0. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Do kolejnych. Pa, pa!